Ej, co jest? TNT dał! Ej, co jest?
Co odwala się?
Ej, czemu tak? Ej, wysadza dalej TNT!
Czemu? Dobra, bana mu!
Ej, nie no.
Nie ma!
Zbanowałeś go? Siema, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, znajduje się na Minecraft Ferajna i w dzisiejszym filmie jest ze mną Karol.
Elubina!
Elo! Siemano. Ej, kurde, ej, ty jesteś bogaty jakiś, co to ma znaczyć w ogóle?
Siemaneczko.
Co to?
Jestem bogaty, nie widzisz moich schodów?
Ja widzę, stary, twoją, kurde, zbroję netherytową, co to ma znaczyć?
A, nie.
Ja też bym taką chciał. Ja prawie, ej, ała! Prawie, stary, prawie mam taką samą zbroję jak ty, ale prawie, bo jeszcze jej nie mam.
<laughs> No. No prawie, prawie.
Ej, bardzo niefajnie. Ej, w ogóle, widzowie, dzisiaj o godzinie 19 będzie live z Ferajny, dlatego zapraszam. Pamiętajcie, że live'y są codziennie o godzinie 19, więc po prostu wbijajcie. I jeszcze chciałbym zaprosić na mojego Discorda, macie link w opisie, oczywiście wiecie jak jest, nie? Ej, stary, w ogóle... Ej, mordo!
Dać mnie!
Ej, patrz, że jest fistaszek na serwie, Karol, w ogóle.
Dać! Ej, właśnie tak, tak! Fistaszek na serwer!
Ej, jest fistaszek, jest na serwie, ej, a on nie był na serwie, odkąd dostał bana, mordo.
O mój Boże. Tak, to jest pierwsza nagrywka od kiedy Fistaszek ma bana.
Ej, to jest naprawdę mocno! Naprawdę mocno, ej, serio, więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo odcinki z Ferajny w sumie od <laughs> jakiegoś czasu są codziennie. Ale pokażę wam zmiany, jakie nastały między odcinkami, bo trochę się wydarzyło.
Wow. Właśnie dużo, dużo. Ktoś zrobił stadion.
Ej, wbijasz? A właśnie, ej, tutaj jest stadion.
Piękny.
Ej, w sumie to nie wiem, po co ten stadion tutaj zbudowali.
Nie wiem też po co stadion.
W sensie, <laughs> stary, w wiosce stadion. Nie wiem, czy to za bardzo pasuje, ale dobra, stary, chodź, ja cię oprowadzę, pokażę ci, co się zmieniło.
Dobra, dobra.
Bo ogólnie, stary, ej, w sumie to ja nie wiem, czy ja to pokazywałem w poprzednim odcinku. Wydaje mi się, że tak, ale piwnica jest na pewno, piwnicę na pewno pokazywałem, ale stary, patrz tutaj, patrz tutaj.
<laughs> No okej.
Tutaj chciałbym zbudować, stary, oj, sorry, chciałbym tu zbudować przejście, stary, wiesz?
Wow. A, typowe, typowe. No dobra.
Ej, w ogóle pa, jakie drzewo, co jest? Ej, jakie drzewo wyrosło w Minecraft.
No ej, to nie jest co, kto to zrobił?
Ej, nie świruj, nie wiem, ktoś musiał zbudować, stary.
Co to jest? Czemu tu mnie nie było? Gdzie my jesteśmy? Co to są za domki?
Wydaje mi się, stary, że to jest sprawka żelaznego i Tesima, wiesz?
Co to jest za domek?
Gdzie?
Ten.
A ten, nie mam pojęcia, stary. Ej, totalnie nie mam pojęcia, ale pa...
To są jacyś widzowie na tabliczce?
Ej, pa tu, co powstało? Pa, ej, pa na ten most, patrz na most, stary.
Co się dzieje? Czemu tyle rzeczy się stało w ciągu nocy?
Ej, wow! Ej, mocno, pa jaki most tutaj powstał. Ej, zarąbisty most.
Tylko mnie...
Co jest?
Co jest? Kilka godzin mnie nie było na ferajnie.
Ej, co jest? Ej, no mnie też. Ej, w ogóle pa jaki gówno z kobla jakieś tutaj. Ale to doknes zbudował, bo to jest mob <laughs> grinder, tylko że nieudany. Ej, pa jaka tutaj chatka powstała zarąbista, nie?
Jezu. A to jakiego?
Tak, to jest Jachiego. Znaczy wątpię, że sam ją zbudował, <laughs> stary, bo widziałem, stary, jak ten.
No, tak wygląda jakby.
Jak budował sam, to nie było to, ale fajna, fajnie wygląda w sumie.
No, nieźle wygląda.
Jak taka chatka wiedźmy, nie?
Na bogato.
Jak taka chatka wiedźmy.
No, jaki może jest taką wiedźmą naszą?
Ej, w sumie, stary, myślę, że wypadałoby się przywitać z Fistaszkiem, nie? Napiszę mu hejka, Fistaszek, ale też go odbanowałeś, stary, więc jest, wiesz, jakby jest porówno, jest porówno.
Nie wiem, się boję, ja nie piszę z nim, bo on stary, ja go zbanowałem. No ta. Ale Shandy kazał go odbanować. On pewnie kocha Shandy'ego teraz.
Ogólnie A, myślisz? Ej, w sumie możliwe, ej, możliwe, stary.
No.
Ogólnie mam 39 level, więc chciałbym sobie zenchantować stare książki i ogarnąć enchanty, więc to sobie porobimy. Co tam u ciebie? Ej, jestem ciekawy, co tam u niego w sumie, stary, bo go nie było parę dni, nie?
No właśnie to jest stary ciekawe. Co jest grane?
Mega, no, mega dziwne w sumie.
Jakby kiedy on się zorientował, że ma bana, unbana.
Ej, patrz, stary, mamy villagerów w wiosce, co jest? Ej, nie było villagerów w wiosce, stary, oni się nagle pojawili.
Ktoś sprowadził, ja widziałem właśnie ciego, małego. Nie gniewacie się na mnie.
Nie gniewacie się na mnie? Ja nie. Nie wiem. Chyba ty też nie, stary. Ja trochę. O, wiedziałem, wiedziałem, że coś napiszesz w tym stylu, Karol.
<laughs>
Ej, serio, nie?
No trochę jestem zły, zaczął wysadzać stare ferajne.
No tak, ej, ale ja myślę, stary, że teraz będzie grzeczny, bo dostał bana na parę dni, był w więzieniu.
Gdzieś się nauczył?
Myślę, że tak, to nie byłem ja, tylko moja sis była. Masz siostrę.
Masz byłą siostrę?
<laughs> Czemu byłą, stary?
No, myślałem, że Sis była.
Aha, w ten sposób. Ej, dobra, ja robię tutaj enchanty w tym czasie. Ej, w sumie, stary, ja bym chętnie zobaczył, co Fistaszek robi w zasadzie, wiesz?
Ale nie wiem, gdzie on jest. Gdzie on może być?
Wiesz co? Ej, nie no, nie napiszę mu, gdzie jesteś.
Dostał bana chyba kiedy... Po tym, co zrobiła, tak.
Po tym, co zrobiła tak. <laughs>
Ale to myślisz, że to serio nie był Fistaszek, tylko jego siostra?
Nie no, wątpię, stary, wkręca.
Myślę, że to jest jego wymówka jakaś.
W sensie, ej, Fistaszek ma 13 lat, stary, to niemożliwe jest, żeby tak ten... Ej, masz lapis lazulit może, bo ja chciałbym sobie zrobić enchanty.
Wiesz co, mamy 6 tylko przy sobie. Tu jest pełno dziur.
6, a dobra, czekaj, może ja... Gdzie?
Wysadził doknes, Boże, dobra.
A skąd wiesz, że doknes?
Nie wiem, a gdzie ty jesteś?
Ja jestem u siebie w domu, zapraszam bardzo serdecznie.
No bo pamiętam. Czy w sklepie?
O, dobra, mam... Nie w sklepie, w swoim domu. Ej, dobra, jestem ten... Na dole jestem jak coś i mam lapis lazulit, jest wszystko...
A, Fistaszek naprawia domek.
Naprawię domek. Ej, stary, to zaraz do niego wbijemy i zobaczymy, jak mu idzie, co ty na to?
No okej, ja się byłem właśnie pod jego domkiem, ale idę już do ciebie właśnie.
To jest bardzo dobre. Okej, dobra, ja tutaj, stary... O! Fortuna 3, stary, enchant. O, mocno.
Gdzie jesteś, byczku?
Na dole, na dole, stary. Flame. Okej, enchantujemy sobie książki, może coś fajnego tutaj z tych książeczek będziemy.
Gdzie? A tu.
No jestem, stary, w tym, nie?
Trzymaj lapis.
O, dzięki, stary, ale już mam, mówiłem, że mam lapis. Ej, dobra, powiem tak, w sumie...
A. To oddaj lapis, potrzebuję go.
Stary, to trzymaj. W sumie myślałem, że dostanę lepsze enchanty, bo mamy tak o Aqua Affinity, Flame, Fortuna 3 i Efficiency 1.
Infinity.
Ej, Fortuna 3, stary, to brzmi bardzo dobrze.
No, bo to brzmi bardzo dobrze, bardzo.
Ej, to brzmi bardzo dobrze, będziemy bogaci, widzowie, będziemy bogaci.
Uuu.
Szkoda, że nic lepszego, bo ja chciałem coś na zbrojkę. No, ale trudno, dobra. Dam sobie tylko Aqua Affinity na te, na hełm. Bo to jest na hełm enchant, nie? Dobrze kminie.
Tak, tak.
Dobrze kminie, o proszę bardzo, daję sobie tutaj na hełm, teraz będzie mi się świecił hełm. Ej, dobra, idziemy do Fistaszka, zobaczymy, co ciekawego robi.
Dobra.
Ej, co on pisał w ogóle?
Fistaszkowa ma.
Naprawiam mój domek, okej. Ej, ale stary, robimy to z ukrycia, czy stary z ukrycia?
No. Tak, tak.
Okej, macie łopatę?
Chcesz potkę niewidzialności?
Masz potkę niewidzialności?
Tak. Ale mam tylko jedną.
Ja mam. Mogę ci dać. Ej, stary, to ja proponuję. Ej, to by było spoko. Tylko szkoda, że jedną, ej.
To musimy...
Jakbyś miał dwie.
Ale nie, to jest taka rzucona.
A, rzucana! Ej, no to kozacko, stary.
Au.
Zaraz przyjdę do ciebie. Ej, kurde, mocno, stary. Ej, mocno. Jestem ciekawy, co Fistaszek zrobi. Bo Fistaszek miał jakąś tajną bazę u ciebie w ogóle, stary, nie?
No, nadal ma.
Nadal ma. Ej, a myślisz, że stary będzie do niej wracał, czy coś? Czy... Ej... A, okej. Ej, fajnie tutaj sobie zrobiłeś w ogóle.
No, stary, wiem.
Ej, ja też muszę sobie A nie, kolejka do mojego domu nie ma sensu za bardzo w sumie.
Nie, nie ma żadnego sensu.
No nie ma, bo mieszkam koło kolejki. To by było ostro bez sensu. I dobra, Karol, jak tam? Siema.
No.
Rzucamy tą potkę, nie ej, o kurde, ej, trzeba zdjąć zbroję, stary, wiesz o tym? Ej, ja sobie wrzucę do twojej skrzyni TNT i nie wiem skąd mam TNT, jajko, Rotten Flesha i Dirta, żeby mógł się rozebrać, o git, dobra.
No. Okej.
Ej, w sumie to zrypałem, bo napisałem, że dam mu łopatę, stary, a nie mogę mu dać łopaty, bo jesteśmy niewidzialni, to napiszę mu jednak, co?
Ej, ale jesteśmy cały czas widzialny.
Znaczy, no ja też jestem taki, jestem trochę duszek.
A, wiesz, wiem czemu.
Czemu? Czemu, stary? Ej, co jest? Czemu jesteśmy tacy? Ej, teraz jesteś nagi, stary.
Właśnie ostatnio się zastanawiałem, widzowie powiedzieli, że byliśmy niewidzialni. O!
Co?
Bo teraz chyba tak nie działa, stary, bo widzowie mi pisali, bo nie możesz mieć niczego w ręku po pierwsze.
No. Okej. I wtedy jesteś niewidzialny, ta?
Nie, właśnie tak widzowie mówili, ale to nieprawda, bo ja...
Ej, wydaje mi się, że przez to, że mamy opa, stary, to się widzimy nawzajem, wiesz?
Czy...
Na takiej zasadzie, stary. Chociaż no...
Nie masz opa teraz, nie masz opa.
Nie mam opa.
Zebrałem ci.
Ej, stary, nie, no to widzę cię jako duszka.
Teraz, no.
Ej, co jest? Zepsuli potkę, stary, w Minecrafcie.
No, badziewnie.
Ej, mega słabo. Dobra, stary, to ja... Ale i tak myślę, że jesteśmy...
Ale i tak możemy na shifcie.
No tak, jesteśmy mniej widoczni niż byśmy byli, więc na gicie, nie? Ej, ja napiszę mu...
No.
Mordo, jednak nie mam łopaty. Wybacz.
Ale słabo, że to tak nie działa. Myślałem, że to że mieliśmy itemki w ręce.
No, ej, serio, w sensie, ej, ja taka... Nie wiedziałem... O a creeper mnie nie widzę. Kurde, głupio, <laughs> głupio.
Kupier mnie nie widzę.
Ej, pa, co on robi tutaj w ogóle, widzisz?
No, a no, słuchaj, nie zauważył jeszcze.
Ej, on sobie tutaj... No nie, on sobie, stary, równa teren normalnie tutaj, patrzcie.
Mhm.
Równa sobie normalnie teren. Ej, stary, a myślisz, że on, stary, coś do ciebie ma? W sensie, myślisz, ej, mogę go zapytać, Karol, w sumie?
Teraz... Dobra, pytam go.
O, zapytaj, masz jakiś <laughs> co jest?
No, czy do mnie ma jakiś problem?
Jak grubo wleciał, ostro grubo wleciałeś, stary. Ja myślałem, że tu wiesz, to będzie tak, wiesz, o co chodzi. No właśnie, wiedziałem, że nie skuma Karol. Oj, kurde, ej, czemu to tak wydupiło? Czy lubisz dealerka?
O, zobaczymy, czy cię lubi, czy cię nie lubi. Wydaje mi się, że nie ma... Lubię. O, ej, widzisz, stary, on nie ma żadnego problemu do ciebie, stary.
No, no, no. A. Czemu wysadziłeś mi kolejkę? Spytam go.
Ej, właśnie, bo on ci wysadził coś, stary, ta? Ej, mega lipa. Ale najbardziej Shandy.
Shandy.
Ale co najbardziej Shandy?
Ale co? Lubi. A, bo Shandy go odbanował.
A, że A, bo dał mi unbana.
On widzi ten odcinek.
A, oglądałeś odcinek? Ej, kozacko w sumie.
No.
Ej, to Shandy ma stary nowego ziomeczka.
A.
Ej, <laughs> co jest?
No, to są Shandy i Pizarro są najlepsi przyjaciele.
Ej, od teraz tak, no. A mnie lubisz? Ej, ciekawe, czy mnie lubi, stary.
<laughs>
W sumie, ej, bo ja nigdy mu nic nie zrobiłem.
Ciekawe, czy nas widzi?
Nie, jesteś śmieszny. A, aha. Ej, ale to ja nie wiem, jak mam to odebrać, że jestem śmieszny w sumie, nie? Tak szczerze mówiąc. Ej, myślisz, Karol, że on zacznie coś odwalać? W sensie, ja myślę, że on dostał dużą... O kurde, prawie mnie zauważył. Myślę, że dostał dużą nauczkę, stary, i wątpię, żeby coś odwalał, nie?
No, stary, nie wiem, ale zawsze może dostać większą nauczkę.
Jaką, stary?
Widzisz?
Chciałbyś go znowu na... Chciałbyś go... O kurde, co jest? Ej, nie wysadzaj, nie wysadzaj, stary!
Nie?
Ej, ale co?
Wysadzać? Nie słyszę, tak?
Ej, stary, nie! Nie rób tego!
Dobra! 3, 2.
Ej, co jest? Ej, nie, nie wysadzaj! Nie rób tego! Nie wysadzaj mu domu. Co to za TNT?
No dobra.
Jakie TNT? Ej, stary, no i go ostro teraz wkurzysz i zaraz zacznie nam coś wysadzać.
<laughs> Myślisz? Nie, no nie wsadziłem mu nic.
No nie wiem, stary. No nie, no dobrze, przy moim domku nie widzę żadnego TNT.
On sobie zaczął rozwalać domek, czy tam jego siostra.
Ej, stary, co się dzieje?
<laughs> Nie, to był prank, bro.
Ej, dobra, to... Ej, Karol, w sumie to fistaszek nam odszedł. O kurde, creeper!
Właśnie widzę, ale on się nie widzi, więc nie martw się.
O nie! O! Dobra, dobra, git. Ej, słuchaj, ja proponuję, bo fistaszek gdzieś idzie, stary, zauważ.
Gdzie on polazł? A no, jest przy kolejce, chodźmy.
Ej, on gdzieś idzie. Ja proponuję, żeby go śledzić. Zobaczymy, co... Ja pitole karzeł. <laughs> Co jest? Ej, o co chodzi?
Jaki karzeł?
<laughs> Karzeł to mały zombiak, stary. Widzę, że ogląda moje odcinki, nie?
A. A.
<laughs> Ej, mocno, mocno, stary.
Ej, tak samo jak ty mówisz chyba, ty też tak mówisz, ja pitole.
Ja pitole nie, ja tak nie mówię, stary. W sensie, ej, to jest dziwne słowo w sumie.
Ty tak mówisz.
To jest mega dziwne słowo.
Nie, ktoś tak gada na pewno, bo kojarzę, widać, że ogląda, widać, że ogląda.
<laughs> Ej, dobra. Ej, zdejmij zbroję, stary, bo cię widać. Karol, ale byś zrąbał akcję tutaj, musisz zdjąć zbroję. Chyba że chociaż potka za 3 minuty zacznie ten. Ej, słyszysz?
Nie, ale on widzi i tak ciebie widzi raczej.
Mówisz, stary?
No, a czyż nie zauważył nas jeszcze?
Raczej. No nie zauważył nas ani razu, stary, więc ja bym tutaj się chował. O. Ej, co on robi w ogóle? Ej, czemu on jest w twoim domu, stary?
No się czy co on robi?
On wbił... Ej, on wbił do ciebie do domu jak do siebie, stary. Ej, pa, przeszukuje ci skrzynię!
No bo on myśli, że tu mieszka.
Ej, co jest? Czemu on ci przeszukuje skrzynię, stary? Ej, co jest?
Ej, dobrze, dobrze, pisz gdzie jest, zobaczymy zaraz. Ej, mocno! W domku się, ej, pa jak oszukuje w ogóle. Ej, ale to mi nie zdziwiło mnie, jakby poszedł do swojej bazy, stary. Ej, pa, idzie do swojej bazy, idzie.
No ale on zabrał coś? Czy on...
Ja nie wiem, ej, a zginęło ci coś, stary?
W domku u siebie.
Ja go śledzę cały czas, on jest u siebie w bazie, stary, pod ziemią. Oj, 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 oj. Ej, teraz na pewno mnie widział, nie ma opcji, że mnie nie widział w ogóle.
O. To jest bardzo dziwne. A już jesteśmy niewidzialni, Marcin.
Nie widzę cię tu. No ja wiem, stary, ale przeszedł przeze mnie, więc wydaje mi się, że mnie widział. Ej, bo widział co to za boisko. Ej, co jest? Pa, on idzie na boisko, stary. On idzie na boisko, mamy jeszcze półtorej minuty.
No.
Potki niewidzialności, więc jest git.
A ja już nie, ja już jestem widzialny.
No ja wiem, widzę właśnie. Ej, możesz z nim, stary, pogadać normalnie, nie?
Napisałem.
Jakiś dziwny, nie wiem, co tu robi. Ej, mi też się nie podoba.
Jak kupa wygląda.
Ej, bo serio słaby.
No, nie, nie wiem skąd.
W sensie nie wiem, po co te boisko tutaj.
Nie pasuje do reszty trochę, nie?
Totalnie, totalnie, stary, nie pasuje. Jak twarz Doknesa. Co jest? Ej, mocno.
Czemu on tak...
<laughs> Mocno. Ej, myślisz, stary, że on coś zrobi? Myślisz, że to rozwali, czy coś, stary?
Nie, nie, nie.
Ej, w sensie, no nie wiem.
Nie, nie rozwali, dobra. To...
Co Fistaszek może zrobić? To jest dobre pytanie w ogóle, nie?
Popłakać się.
O kurde, pa! TNT odpalił! TNT odpalił!
Odpalił TNT?
No pa!
Czemu on... Ale rozwala to czemu?
Pa! Co jest?
Co on ma z tym TNT? Przecież to serwer znowu rozwala.
Co jest? Ej!
Pana chcesz?
O kurde!
Znowu? Co jest z nim nie tak?
Czemu TNT? Ej, mordo!
Ej, wysadził całe to!
Fistaszek wysadził stadion!
Nie rozwalaj!
Nie, please, nie. <laughs> Ej, co jest?
No, nie byłem fanem tego stadionu, ale...
Się odwaliło! Ej, ale żeby aż tak mocno. Ej, ale w sumie, stary, mordo, to trochę moja wina, bo ja mu napisałem, że mi się też nie podoba, więc on mógł pomyśleć.
Nienawidzę piły normalnej. Chce się przypodobać nam.
No, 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 bo nam się nie podobało, stary, więc on to stwierdził, że rozwali, więc ja bym go, stary.
Ej, on ma więcej TNT, niech przestanie.
O, uważaj! Uważaj, ej, <laughs> ej, przestań!
Co jest? Ej, co jak on wysadzi nam domki w nocy na przykład?
Nie wysadzaj! Ej, stary, mega kiepsko by było, jakby wysadził.
Nie! Ej, woda, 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 woda!
O kurde! No nie, o, dobrze rozkminił Karol,
Uuu! O!
Fistaszek cię zabił, stary! O nie, ej! Czemu zabiłeś dealerka?
Przegiąłeś!
Fistaszek. Ej! Kurde, mocno! Co tu się odwala?
Nie, no co on odwala? Mówi się brzydki.
Widzicie, że brzydki, ale...
Ale nie na tyle, by rozwalać.
Za mocno.
Ładny.
Ej, co jest? Patrz jak... Ej, teraz patrz, ile tutaj jest dziur w ogóle na tym stadionie, nie?
No.
Ej, co tu się dzieje? A, to sorki. Musisz to naprawić teraz. Ej, co? Ej, tego bym się nie spodziewał w sumie, Karol. Ej, ja jestem w ogóle widzialny, nie?
Jesteśmy już widzialni, więc możemy założyć zbrojkę.
No ja też...
No ty na pewno, ty już był...
Mogę dać wam diaksa. Nie chcę.
Ej.
Daj nam ładną ferajnę.
Ja bym chciał w Diaksa, ej, ale nie, dobra, nie wiem w sumie, co mu napisać, stary.
Niech nareperuje to, stary, przede wszystkim.
Nie, mu, napraw to, fistaszek.
No i diamentami się wykupuje.
Ej, musi to naprawić, stary, bo w sumie ktoś to zbudował, jakby nie patrzeć, ej. I Tessim albo żelazny, ale ktoś poświęcił temu czas.
Mhm.
A on tak, pa, ej, zaczął naprawiać, dobra, git, stary. Więc no na razie z ziemi, bo dziurę zakleja, nie?
Ale z czego? Z ziemi pewnie jakieś. No.
Ale stary, i tak jest dobrze, że zaczął naprawiać i nie odwala niczego. Chociaż, no nie powiem, bo dawno go nie było na serwie i już coś <laughs> wysadził, stary.
Mhm.
Stresujecie mnie.
Stresujecie mnie?
Nie.
Stresujemy go?
Stresujemy czy tresujemy? Bo ja, to są dwa inne słowa. Ej, tresujemy go, <laughs> stary, bez kitu?
Tak.
Co jest XD? Dobra, jednak tak. Ej, fistaszek. Zrobisz salto? <laughs> Ej, ciekawe, czy fistaszek umie salto, stary, jak myślisz?
Patrz, ma budować ładne rzeczy i być grzeczny. A nieprawda?
Nie, nie jestem psem. <laughs> No właśnie, ej, on nie jest psem, stary.
Ale jesteś...
Nie możemy, stary, ten fistaszka, stary, tutaj ten, tresować.
No ale stary, musimy go wytestować na dobrego gracza Ferajna, nie na pieska.
Już ładne rzeczy robić. Ej, patrz, jak ładnie naprawia ten stadion. Bardzo ładnie, ja bym mógł dać dirta, ale nie mam w sumie przy sobie.
Bardzo jestem dumny.
Prawie naprawione, prawie naprawione. <laughs> Ej, co jest? <laughs> Za mocno.
Bardzo jestem zadowolony.
Super. Ej, fajnie, fajnie, stary, że jednak, kurde, naprawia po sobie, wiesz, o co chodzi. Bo mógł, chociaż mu zależy, stary, bo dostał bana, to wiesz, o co chodzi.
Tak, tak, tak.
Ale tego, coś mi się wydaje, że tego już nie naprawi, bo tutaj był budyneczek jakiś. Ej, co jest? TNT dał! Ej, co jest?
Co odwala się?
Ej, czemu tak? Ej, wysadza dalej TNT!
Czemu? Dobra, bana mu!
Ej, nie no.
Nie ma!
Zbanowałeś go?
No zbanowałem go!
Ej, mocno, stary, ej.
No co on odwala? No Shandy go odbanował, ale...
Ej, znowu... Kurde, Fistaszek znowu dostał bana.
Ej, to wiesz, kto musi to nareperować? Wiesz, kto musi nareperować?
Kto? Kto, my?
Nie no, osoba, przez którą Shandy czy wiesz, Fistaszek wrócił serwer.
Ej, czyli Shandy.
No.
Czyli Shandy musi to naprawić.
No.
Ej, mocno!
Wbijajcie do Shandy'ego ludzie na kanał i piszcie Shandy odbuduj stadion.
Tak, dokładnie. Ej, ale nie spodziewałem się, że stary dostanie bana, ale widzę, że stary wkurzyłeś się, co?
No stary, no.
Trochę. Ej, bo w sumie wysadzał ci domek i teraz znowu zaczął coś wysadzać. Ej, mega słabo.
Ja wiem, że Shandy chciał dobrze, no nie, ale...
Ej, czekaj, ja to TNT może zabiorę, stary, stamtąd, bo tak kiepsko by było, jakby się odpaliło cał.
Marcin!
Ej, nie! Kurde, Karol!
No dobra.
Wow! Ej, no i...
Jak coś, to też Fistaszek zrobił, okej? Powiemy Shandy'emu.
<laughs> No dobra, dobra. Więc słuchajcie, to by było na tyle. Ej, trochę dziwne, ej, trochę smutne to jest.
No nie, rozwalił.
Możecie widzowie napisać, co o tym uważacie, bo Fistaszek dostał drugi raz bana na Ferajnie.
Co za ferajna brzydka.
Większość pewnie będzie zadowolona, ale myślę, że Fistaszek też ma swoich fanów, więc piszcie w komentarzach, co o tym myślicie i czy on powinien dostać tego bana. Moim zdaniem tak 50-50, z tego względu, że no jednak się starał i odbudowywał, tylko nie wiem po co Po co on chciał to dalej wysadzać? To jest dziwne, ale słuchajcie, dzisiaj o 19 jest live, więc bardzo serdecznie zapraszam o 19, zapraszam na mojego Discorda, zapraszam do subskrybowania kanału, do zostawiania łapek i wbijajcie do Karola na kanał, ponieważ tam jest ferajna codziennie, więc myślę, że warto subskrybować.
O, tak! Scribe.
Więc to by było na tyle, widzimy się dzisiaj o 19 i jutro w kolejnym filmie. Na razie, yo, pa!
Mm.